Wtedy powiedziałem, ja mam pomysł na książkę, ja to muszę napisać, bo jakby ktoś tutaj kogoś zamordował, to każdy by stawiał na kogo innego i każdy byłby przekonany, że racja jest po jego stronie. I tak powstało Miasteczko morderców.
Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Dziś mam dla Was książkę Alka Rogozińskiego Miasteczko morderców, wydaną przez Skarpę Warszawską. My za chwileczkę spotkamy się z autorem, ale na początek kilka słów o tej książce. Intryga, w którą autor Alek Rogoziński wrzuca swoją bohaterkę, Różę Król, pisarkę i domorosłą detektywkę, nie ma w sobie nic z umowności, lecz jest w zasadzie dość mroczną opowieścią o ludzkiej chciwości, zawiści i małości. Punktem wyjścia powieści jest zabójstwo burmistrza Kocierzyna, małego miasteczka gdzieś na Podlasiu. Rzecz co prawda wydaje się prosta, no przynajmniej jeśli chodzi o sprawcę, bo przy zwłokach mężczyzny złapano jego niedoszłego zięcia z zakrwawionym nożem w dłoni. Lecz Róża Król od początku ma co do winy oskarżonego wątpliwości. Jak zwykle chodzi o motyw, a raczej jego brak. Owszem, jak to u Rogozińskiego, jest to opowieść ubrana w humor, wynikający czy to z zaskakujących zbiegów okoliczności, czy popełnianych raz po raz faux pas, czy wreszcie cech osobowości bohaterów, w tym bezgranicznie zakochanej w sobie głównej bohaterki. Ale w gruncie rzeczy jest to opowieść poważna, można by rzec śmiertelnie. Alek Rogoziński, autor popularnych komedii kryminalnych, które rozeszły się już w nakładzie ponad 350 tysięcy egzemplarzy. Miasteczko morderców to jego 18. powieść, ale czwarta, w której główną rolę odgrywa Róża Król, choć postać ta pojawia się też jako drugoplanowa w innych książkach autora. W tej książce wysyłasz Różę do Kocierzyna. To jest miejscowość, która, powiedzmy sobie szczerze, której nie ma, ale która ma wszystkie znamiona takiej właściwie miejscowości, typowej małej miejscowości, pełnej układów, różnego rodzaju zaściankowych gier i jakichś takich postaci szemranych, które próbują coś tam ugrać.
Miejscowość, której nie ma.
Wszyscy wszystkich oczywiście znają, a tak naprawdę nikt o nikim nic nie wie. Skąd ty wziąłeś pomysł na taką miejscowość, skoro mieszkasz w Warszawie? Nagrywamy w Warszawie, chociaż udajemy, że jest to Kocierzyn. Skąd u ciebie pomysł na taką miejscowość, na prawdziwą?
Wiesz co, jesteśmy w ogóle, zanim ci odpowiem, to powiem, że jesteśmy w pięknym miejscu, bo to jest Jazdów. To są takie fińskie domki, które powstały tutaj lata temu. Tutaj gdzieś w ogóle mieszka jedna z moich ulubionych aktorek, czyli pani Barbara Wrzesińska. Bardzo gorąco pozdrawiam, jeżeli kiedykolwiek będzie oglądała.
I to jest takie miejsce, które władze naszego pięknego miasta postanowiły kiedyś, że zburzą i wybudują tutaj to, czego potrzeba temu miastu najbardziej, czyli kolejne oszklone, ohydne drapacze chmur, bo to póki nie przerobimy Warszawy na Szanghaj i Pekin, to nie będziemy zadowoleni. A wracając do twojego pytania, pomysł na Miasteczko morderców narodził się lat temu 5, bo to był jeden z pierwszych pomysłów na książkę i on we mnie dojrzewał tak przez 5 lat i on się urodził na spotkaniu autorskim. Na moim pierwszym spotkaniu autorskim, na które przyszły takie trzy, między innymi tam ludzi było sporo, to było pod Warszawą jakieś mniej więcej 50 kilometrów i przyszły takie trzy zażywne panie, usiadły w pierwszym rzędzie i patrzyły się na mnie przez cały czas, tak jak gdybym coś im w życiu zrobił. One patrzyły na mnie mniej więcej takim wzrokiem. I tak przez 2 godziny. A jedna, czego jej nie zapomnę, miała przed sobą ptasie mleczko. Ja jestem strasznym łasuchem, co zresztą widać, bo już tyję po prostu, jak niedługo będę wyglądał jak Demis Roussos, kupuję sobie teraz takie szaty już na przyszłościowe, żeby móc je zapełniać. No tak czy tak, i ta pani nie dość, że zjadła to ptasie mleczko, to jeszcze jak sięgała po ostatni kawałek, to ja miałem wrażenie, że ona wie, że ja chcę to ptasie mleczko i ona zrobiła to z taką miną pod tytułem chcesz, ale nie dostaniesz. I później jak przyszło do zadawania pytań z sali, bo to jest taka obowiązkowa część każdego spotkania, kiedy są zadawane pytania z sali, to właśnie ta pani, która zjadła mi ptasie mleczko, powiedziała, no, żonę ma, dziecko ma, do kościoła chodzi. I później panie bibliotekarki strasznie mnie przepraszały za te pytania. Ja powiedziałem, że to akurat nie było jakieś przerażające pytanie. Jakby mnie zapytały o wagę, to pewnie byłoby gorzej. <laughs> Natomiast te spoko. Na co pani dyrektorka biblioteki powiedziała, panie Aleksandrze, niech ma pan pełną świadomość. Te panie naprawdę nie przyszły tutaj dla pana. One przyszły dlatego, że to jest pierwsze spotkanie po remoncie biblioteki i one się przyszły upewnić, że my na pewno źle wydałyśmy pieniądze. I okazało się, że te panie to są tacy samozwańcze herszt, nie wiem, czy od słowa herszt jest rodzaj żeński, hersztki, <laughs> chyba nie, całego miasteczka i one tam pilnują wszystkiego, moralności, kto jak się prowadzi, one wiedzą wszystko o wszystkich. I to też mi tam wtedy te panie powiedziały, że to jest tak trochę jak w Ani z Zielonego Wzgórza, że gdybym ja teraz w tej miejscowości przenocował, poszedł do hotelu, zamknął się na kluczyk, przykrył kołdrą i kichnął pod tą kołdrą, to te panie na pewno następnego dnia powiedziałyby, że rozsiewam tam grypę, bo one by to wiedziały. I jak mi zaczęły te panie opowiadać właśnie o tych takich powiązaniach, że a tutaj tej pani się nie da nie zaprosić, bo ona zna wiceburmistrza, wiceburmistrz to jego córka tutaj wyszła za jakiegoś tam szefa straży pożarnej, to ja pamiętam, że wtedy wyszedłem, powiedziałem do swojego agenta <laughs> Że słuchaj, ja mam pomysł na książkę, ja to muszę napisać, bo jakby ktoś tutaj kogoś zamordował, to każdy by stawiał na kogo innego i każdy byłby przekonany, że racja jest po jego stronie. I tak powstało 5 lat później, ale powstało Miasteczko morderców.
Co prawda w Miasteczku morderców kończysz wszystkie najważniejsze wątki i tak naprawdę wiemy, kto jest sprawcą, to jednak kończysz tę książkę takim cliffhangerem, który aż prosi się, żebyśmy natychmiast sięgnęli po kolejną część. Będzie ta kolejna część?
Mhm. No jasne, że będzie. Ja powiem Ci nawet dlaczego. To wynika z tego, że do tej pierwszej części miała powstać zupełnie inna okładka. Jak dostałem tę okładkę, wysłano mi ją na mailu, otworzyłem i pomyślałem sobie, no nie, żart jakiś. I napisałem nawet w odpowiedzi do mojego wydawcy, no po moim trupie coś takiego zaakceptuję, chyba zwariowaliście. I mój wydawca nie protestował, zapytał mnie, co ja bym chciał na tej okładce, więc ja mu mniej więcej opisałem, co ja bym chciał. 2 dni później przyszła ta okładka, czyli z czarodziejską kulą, no bo tam jest taki wątek, że tam główne bohaterki dla żartu i dla jaj wróżą z kuli, później się okazuje, że to, co wywróżyły, no to się troszkę spełniło. W tę kulę wpisane małe miasteczko, pomyślałem, dobra, mamy fantastyczną okładkę, ale jednocześnie ta pierwsza okładka tak gdzieś we mnie została i tak gdzieś miałem ją w głowie i w tej głowie codziennie mój mózg mi podpowiadał, ale to jest świetna okładka, co się dziadu czepiałeś? I w końcu napisałem do swojego wydawcy, że ale może jednak ta pierwsza okładka, na co mój wydawca odpisał, a może nie, bo już mi się przestało podobać. <laughs> No i tak się rozminęliśmy, ale ponieważ każdego dnia ja tę pierwszą okładkę lubiłem coraz bardziej i bardziej i bardziej, to pomyślałem sobie, a jechać! I tak zakończyłem Miasteczko morderców, żeby już nie było wyjścia i żeby na kolejnej okładce musiało być to, co było na tej pierwszej. I powiem Ci, że to jest tak odpowiedź na pytanie, którego nie zadałeś, bo ja jestem mistrzem zadawania sobie samemu pytań. To mi się wzięło ze spotkań autorskich, bo w tej chwili jest tak, że ze względu na pandemię rzadko gdzie jest prowadzący, bo to chodzi o to, żeby nie było zbyt, zbyt blisko. Więc odpowiedź na pytanie, którego nie zadałeś, brzmiące, co jest inspiracją do pisania książek, brzmi jak następuje. Czasami jest to kłótnia dwóch pań, które jadą w tramwaju i o mało co łbów sobie nie urwą, bo kłócą się o politykę. Najczęstszy temat kłótni w tych czasach. I tak powstała książka Teściowe muszą zniknąć. Czasami jest to sen. Przyśniła mi się kiedyś zakonnica z miotaczem ogniem i zanim poszedłem do psychiatry w związku z powyższym, to napisałem Jak cię zabić, kochanie. A czasami, tak jak w przypadku Miasteczka morderców, to jest okładka. Okładka, która nasuwa ci pomysł i z tego pomysłu później obudowujesz sobie gdzieś tam w głowie, nie jestem w stanie nawet ci powiedzieć, jak ten proces wygląda, ale dobudowujesz sobie kolejne zdarzenia, kolejnych bohaterów i znienacka okazuje się, że masz książkę. I tak było w tym przypadku. Okładka zainspirowała mnie do napisania książki.
Zostaniesz w tym miasteczku dłużej, bo tak można wnioskować. To będzie taka twoja Fjällbacka, <laughs> jak u Kamili Läckberg.
Albo Lipowo, jak u Kasi Puzyńskiej.
Sięgając po patriotyczny rodzimy wątek. Zresztą pozdrawiam Kasię i chciałem powiedzieć, że za 5 minut robię sobie tatuaż. <laughs> Kasia, <laughs> poczekaj jeszcze rok i będę bardziej wytatuowany niż ty. <laughs> Tak czy tak żartuję, żartuję. Jeden, jedyny będzie. Już sobie obiecałem, że nie, chociaż to podobno uzależnia.
Każdy tak mówi na początku podobno.
Tak? A masz?
Tak, że tylko jeden. Nie, ja nie mam, bo nie chciałem mieć dużo.
A, <laughs> no zobaczymy, pogadamy za 2 lata, jak tutaj wiesz, usiądę, a tutaj wiesz, tutaj jakieś symbole, emblematy egipskie. No tak czy tak, zostaniemy jeszcze przynajmniej na jedną książkę, która już się pisze i dalej jest w Kocierzynie. I nawet troszeczkę zdradzę, że tym razem sięgnąłem po już tak troszkę mocniej, bo tutaj było tak delikatnie, tak tylko bułka przez bibułkę, a teraz będzie troszkę mocniej pociągnięty wątek ezoteryki i tego, że ludzie czasami wierzą w rzeczy, w które nie powinni wierzyć, bo ich nie ma. Ale jak wierzą, to ta wiara czasami może doprowadzić do zbrodni i to nie dlatego, że oni wierzą, tylko dlatego, że ktoś inny wykorzysta to, w co oni wierzą. Czyli wprowadziłem całą akcję, to już mogę powiedzieć, bo to wiadomo, prawie pierwszej strony będzie się toczyła w nawiedzonym dworku, który znajduje się w Kocierzynie i nikt tam nigdy nie przychodzi, bo wszyscy się boją, no ale okazuje się, że morderca się nie boi i zaatakuje właśnie tam.